Kot dachowiec. Opis. Oczywiście mowa tu o mieszańcach, o kotach, które nie mają tego rodowodu, nie są kotami rasowymi, ale są kotami najpopularniejszymi chyba w Polsce. Nie chyba, tylko na pewno. Czyli dzisiaj opisujemy kota, z którym do czynienia miał chyba każdy z nas. Oczywiście koty dachowce są wszędzie i są kotami bardzo ciekawymi, chociaż często różnią się od siebie nie tylko wyglądem, nie tylko kolorem, długością pokrywy, ale też charakterem i zachowaniem. I w przypadku dachowców właśnie widać, jak duża rola człowieka w życiu kota. Zacznijmy od wielkości. A wielkość to przeważnie do dwudziestu pięciu centymetrów i dwa do pięciu kilogramów, chociaż oczywiście mogą zdarzać się koty dachowce większe. A długość życia trzynaście siedemnaście lat, a dosyć często o wiele więcej. Więc koty dachowce są kotami długowiecznymi. I to kotami naprawdę bardzo długowiecznymi, ponieważ dzięki swojej odporności, zdrowiu potrafią z nami spędzić naprawdę bardzo długo. Ale przejdźmy do zachowania i charakteru, czyli do tego, co najważniejsze w przypadku naszych czworonożnych przyjaciół, towarzyszy. Kot dachowiec to kot, który bardzo mocno wiąże się z opiekunami. Są oddane, nastawione na człowieka. Niektóre z nich posiadają taką dosyć psią naturę, żeby nie odstępowały nas na krok, ale w większości to jest kot, który ma prawdziwą kocią naturę. On naprawdę sam decyduje to, co robi, potrzebuje człowieka bardzo mocno, uwielbia człowieka, ale wtedy, kiedy on tego człowieka potrzebuje. Ta kocia natura objawia się również tym, że dachowce mają takie spojrzenie na świat kocie. One patrzą całkowicie często inaczej niż człowiek na ten świat i w ich opinii ten świat powinien dostosowywać się do tego, co one chcą, a nie odwrotnie. Zwłaszcza człowiek ma się dostosowywać do tego, co one chcą. Czyli coś, co posiada większość kotów. Chociaż wiele tych kotów rasowych jest troszkę inna, to jednak dachowce pozostały takim, takimi prawdziwymi kotami. Choć często myślimy o kotach, że to prawdziwe leniuchy, że one by spały cały czas, cały dzień, to jednak koty potrzebują całkiem sporo ruchu, zwłaszcza dachowce, ponieważ są to koty bardzo aktywne. Koty, które uwielbiają ruch i potrzebują tego ruchu całkiem sporo. Oczywiście uwielbiają zabawę, najczęściej uwielbiają wspinaczkę, co niekiedy nie jest zbyt fajne, ponieważ jeśli chodzi o wspinaczkę, to są w tym naprawdę genialne. Do tego są to koty bardzo, bardzo ciekawskie i potrafiące zrobić naprawdę wiele, żeby coś zobaczyć, coś sprawdzić i musimy na to uważać, ponieważ ta, ta olbrzymia dawka ciekawości nie zawsze idzie w parze z ostrożnością. I te koty nie tylko mogą sobie coś zrobić, ale mogą też coś zniszczyć, więc tutaj musimy na te nasze dachowce uważać, tak żeby ta ciekawość nie doprowadziła do jakichś niechcianych po prostu rzeczy. Choć to znoszenie samotności w przypadku dachowców jest raczej określane na w miarę dobre i one naprawdę potrafią zostać samotnie na bardzo długo, no bardzo długo to kilka, kilkanaście godzin, to jednak to są koty, które lubią ludzi, lubią ich obecność, lubią być przy nas, przy ludziach, ale oczywiście, jak wspomniałem, wtedy, kiedy one tego chcą. To nie są koty, które będą znosiły cały czas nasze pieszczoty, naszą obecność wtedy, kiedy my o tym decydujemy, to one podejmują decyzję. A jeśli chodzi o pieszczoty, uwielbiają je, uwielbiają ten bliski kontakt z człowiekiem, bliską obecność człowieka, ale na kocich warunkach. Jeśli chodzi o to, jak egzekwują te swoje prawa, to zdarzają się egzemplarze dosyć natrętne, koty dachowce, które uważają, że naszą najważniejszą rolą poza żywieniem ich i są właśnie ten nasz czas, zabawa z nimi, pieszczoty, przytulanie i w sposób dosyć mocny mogą nam o tym przypominać. Jeśli chodzi o kontakty z innymi zwierzętami, to tutaj bardzo duża rola wychowania i socjalizacji, ponieważ potrafią dogadać się z, i z psami, i z kotami, ale musimy ich tego nauczyć, musimy je przyzwyczaić, ponieważ z natury są to koty dosyć nieufne, dosyć negatywnie nastawione na przykład na psy i potrafiące tym psom się postawić, bardzo, bardzo mocno się postawić. Jeśli chodzi o kontakty z dziećmi, bardzo dobrze. Cierpliwe, wyrozumiałe. Oczywiście te granice muszą dzieci znać, w jaki sposób się bawić z czworonogami. Warto również nauczyć kota, jak ma się bawić dzieckiem, żeby mu przypadkiem nie zostawił jakiegoś zadrapania. Są to koty bardzo inteligentne. Często o niektórych kotach się mówi, że można je wielu rzeczy nauczyć, sztuczek, aportowania, chodzenia na smyczy i koty dachowce też są w stanie się tego wszystkiego nauczyć. One naprawdę odznaczają się sporą inteligencją. One naprawdę potrafią nauczyć się bardzo wielu rzeczy. Chociaż najczęściej niestety ta inteligencja, ta pomysłowość jest wykorzystywana do nauki tych rzeczy, które one chcą, albo też do osiągnięcia tego, co akurat sobie zaplanowały. Czyli na przykład, żeby się gdzieś wspiąć, żeby coś otworzyć, żeby się przymilić i żebyśmy im dali jakiegoś smakołyka. Ponieważ ta inteligencja właśnie u dachowców może być wykorzystana do nauki, i te rezultaty będą fajne, ale często te koty wykorzystują ją w celach zupełnie innych. Jeśli chodzi o wychowanie, to wychowanie jest proste. Potrzebujemy troszkę czasu, trochę cierpliwości, tak samo jak w przypadku wszystkich innych kotów i wtedy rezultaty naprawdę będą bardzo, bardzo fajne. I to też świetny wybór na pierwszego kota, ponieważ wychowanie ich nie jest wcale trudne. Przejdźmy dalej, bo rozgadaliśmy się mówiąc o zachowaniu i charakterze. Pielęgnacja. Tu dużo zależy od kota, ponieważ kotki te z krótką sierścią, to ta pielęgnacja nie jest taka skomplikowana. Te z tą pokrywą bardziej imponującą, bo i takie się zdarzają, chociaż kot dachowiec najczęściej jest określany jako kot pochodzący od kota europejskiego krótkowłosego, ale te z tą dłuższą też są. Tutaj jednak musimy troszkę więcej czasu i częstotliwości włożyć. Tutaj też trzeba uważać na linienie, ponieważ dwa razy do roku koty potrafią dosyć mocno linieć. Zdrowie. A koty dachowce są kotami bardzo zdrowymi i bardzo odpornymi. One raczej nie dotykają ich takie większe choroby. One są odporne, one są twarde. Oczywiście opieka weterynaryjna, odpowiednie odżywianie to jest coś bardzo ważnego, bez czego te koty nie będą nam oczywiście długo towarzyszyć. Żywienie. Są niewybredne, nie jedzą zbyt dużo. Uwaga na niekiedy występującą łakomstwo, ponieważ one niekiedy lubią zjeść, a to zmuszanie nas, a raczej, no niech, no niech będzie zmuszanie, żeby dać im smakołyka, wykorzystywanie nas, żeby dać smakołyka jest przez nie bardzo, bardzo skuteczne. Wady i zalety. Zacznijmy od wad. Czasem mają bardzo koci charakter i to one chcą ustalać reguły, no ale to jest w końcu kot. Niektóre są dosyć hałaśliwe i są bardzo, bardzo, bardzo ciekawskie. Jeśli chodzi o zalety, bardzo lubią ludzi, zdrowe, odporne, wesołe, uwielbiają zabawę, świetnie dogadują się z dziećmi. Trochę można włożyć wysiłku i będą się dobrze dogadywały z innymi zwierzętami. Proste wychowanie, proste prowadzenie. Potrafią naprawdę być takimi świetnymi, fajnymi towarzyszami. Dla kogo kot dachowiec? Oczywiście można powiedzieć, że dla każdego z nas, który oczywiście nie oczekuje jakichś tam cech wyglądu, pewnych cech wyglądu, ponieważ ten wygląd, to jak ten kot będzie wyglądał, kiedy już dorośnie, to raczej, jeśli chcemy być tego oczywiście pewni, to musimy zdecydować się na kota rasowego. A w przypadku kota dachowca takiej pewności nie mamy. Ale to jest kot dla każdego.
O fajnym charakterze, o fajnym zachowaniu, taki prawdziwy kot z kocią naturą, z kocim charakterem i dla kogoś, kto wie, że ten kot może mu wejść po prostu na głowę, ponieważ koty tak potrafią w bardzo skuteczny sposób to robić. No ale doskonale wiemy, jakie są koty. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam też do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, wrzuć na swoje media społecznościowe, tak żeby ten kanał mógł się dalej dobrze rozwijać. Spójrz na inne materiały, tematyka, tematyka przeróżna, ale zwłaszcza psy i koty. Spójrz też na inne kanały, linki w opisie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.